My heart is high of clouds, the presence of your love, for drawn to you as tight as wind. I'll stand by you through it all, the stillness of my heart. Every breath I take is all for you. I will give my heart to you. Fall into me with every part of you. Share this world, the seas, the stars, eternity. My lady, fall into me with every part of you. Share this world, the seas, the stars, eternity. I will give my heart to you. She walks in beauty's light, her limbs of softness, graceful and beautiful is she. Her soul of fruitful bliss, a heart of magnificence, the wing of pure emotion. I will give my heart to you. Fall into me with every part of you. Share this world, the seas, the stars, eternity. My lady, fall into me with every
Cześć! Wyszedłem dzisiaj sobie w teren, chociaż pogoda tej zimy nie sprzyja za bardzo. Głównie cały czas deszcze padają, jest mokro, wilgotno, odczuwalna temperatura jest dość nieprzyjemna. Jeżeli chodzi jeszcze o wyjście, można sobie poradzić. No, akurat survivalowcem nie jestem, więc miałem w planie, jak będą mrozy, śnieg, sobie wyjść na nockę, ale jak jest taka pogoda, powiem, że ta wilgoć jest dość nieznośna, więc na razie se, jeżeli chodzi o takie noclegi, to odpuszczam. Mam wolny dzień, postanowiłem zrobić sobie wypad właśnie do lasu, odwiedzić Kozi Rynek. Latem byłem, doszedłem tylko kiedyś do tej mogiły powstańców. No później był oczywiście ten zakaz wejścia po tam jakiejś wichurze, dużo było zwalonych drzew. No, widzę, że ten zakaz ciągle jest. A i sobie postanowiłem, że jednak się przejdę, bo chyba więcej wywalonych drzew niż tam też po drodze było, chyba nie będzie. Także później sobie będę wracał do końca, to zobaczę. Postanowiłem sobie zrobić małe śniadanko na kuchence, przetestować sobie taki czajniczek, znaczy przetestować. Wszyscy, większość ma takie czajniczki, ale też dostałem w prezencie taki, dzięki bardzo za ten prezent. Sobie postanowiłem, że właśnie ugotuję dzisiaj na takim czajniczku. Ze względu na to, że te deszcze padają, jest ta wilgoć i w ogóle jest dosyć trudno, jeżeli chodzi o jakąś taką rozpałkę z lasu, jeżeli chodzi o drzewo. Jest wszystko takie mokre, że aż ścisnąć to jak gąbka wodę się wyciska. Więc tak jak widzieliście, na samym początku zaszedłem do takiej tej szopki. Tam zazwyczaj jest drzewo naukładane na ogniska. Skorzystałem z tej dobroci akurat, więc sobie naskrobałem takich smolniaczków. Zaraz jeszcze je drobniej porąbię. Dzisiaj po prostu na takiej swojej tej kuchence ugotuję sobie wodę. W planie mam zupkę do tego zrobić. No i z zupką wymieszam gulasz drobiowy z racji żywnościowej, bo mam jeszcze kilka takich racji. A nie mam kiedy za bardzo ich wykorzystać, więc sobie wziąłem, pomieszam z makaronikiem, kawkę wypiję. No i pogadamy sobie o nowym pomyśle, jaki zaistniał wśród znajomych, którzy zajmują się właśnie relaksem leśnym w szerokim znaczeniu tego słowa.
Share this world, the seas, the stars, eternity. I will My heart to you. Fall into me with every part of you. Share this world, the seas, the stars, eternity. My lady, fall into me with every part of you.
Zapytacie, po co mi ta różdżka? Wody szukać raczej nie będę tu w lesie. Wody jest pełno. Dużo jest tutaj tych kałuż takich bagnistych. Ale to mam po to, by zdjąć tą puszkę, bo trochę jest gorąca. I po to to było. Wygląda jak karma dla psa. Pomieszamy. Dobra. Brudny? Nie. Dobra. Wypiję kawkę. Zjem sobie. No i trochę pogadamy. Smacznego. Jestem już po śniadanku. Tak patrzę na tą pogodę. No i tak mało optymistycznie na nią patrzę. Chmury, mokro, mgła. Pokapuje trochę. Wielu z nas może niekoniecznie jest zadowolonych, a chyba oprócz jednej osoby, która byłaby zadowolona i jest zadowolona z takiej pogody, to Wiking. On teraz siedzi w Szwecji. Chujowa pogoda u niego. A ostatnio w filmiku nagrywał, że bardzo mu się podoba i jest zadowolony. Ale jest oryginalny. Prawdziwy wiking, skandynawska pogoda. No fakt, że ta pogoda nie sprzyja, mówię, może do końca na takie wypady, noclegi. Ta wilgoć, mokrość i to wszystko to tak trochę dokucza. Ale jeżeli chodzi o jakiś taki wypad sobie w teren, to nie można odmówić, bo nie jest to też usprawiedliwieniem, by powiedzmy jesień, no zima, jakby był śnieg, to jeszcze okej, mrozek, no ale jak teraz jest taka zima i sobie całą zimę przesiedzieć w domu, a bo pogoda była kiepska, to słabe jest usprawiedliwienie dla kogoś, kto lubi takie rzeczy, no to prawie tak jakby nie chciał.
Więc nie usprawiedliwiajmy się złą pogodą. Wychodźmy cały czas w teren, w każdej naszej sposobności. Raz w miesiącu chociaż, no ale to jest naprawdę takie minimum. Jeżeli można, to i częściej jak najbardziej. A wracając jeszcze do tego tematu, który ostatnio zawitał na łączach. Powstaje nowy kanał Leśna Grupa Wsparcia. Będzie kanał wspólny. Kilku fanów tego typu spędzania czasu, kontaktu z naturą, rekreacji, sportu trochę, survivalu. Postanowiliśmy, że stworzymy taki wspólny kanał, gdzie będziemy propagować tego typu właśnie aktywności. Na naszej grupie jest kilku różnych profesjach ludzi. Na kanale będą szkolenia technik samoobrony, z posługiwania się bronią. Mamy fachowca w grupie od tego. Też kiedyś byłem instruktorem strzelectwa, ale to już dawne czasy. Akurat przestałem się w to już bawić, angażować. Jakoś mi to w tamtych czasach przeszło. Chociaż teraz takie czasy znowu są, że można było pomyśleć, czy nie wrócić do tego, bo się może to przydać. Będziemy na kanale pokazywać sprzęt, co kto ma, z czego korzysta, co jest dobre, co niedobre. Będziemy próbować jak najwięcej osób, młodzieży zachęcić do wychodzenia w teren, do aktywności na świeżym powietrzu. Trochę odejścia od tych komputerów, telefonów. Może się uda. Jak chociaż jakiś niewielki procent dzięki nam się zaangażuje w coś takiego, no to mi się wydaje, że to i tak już będzie sukces. Także pomysł jest fajny. Pomysł jest fajny, bo mówię, jest nas taka fajna grupka. Oczywiście ta grupka będzie aktywna, cały czas otwarta dla chętnych. Ja nie mówię, że ten kanał zniknie, bo jak najbardziej nie. Każdy oczywiście, kto ma swój kanał, będzie go nadal rozpieszczał.
Ale ten jeden ma być taki wspólny. Ciut nie Unia Europejska. To może złe porównanie. Bo to nie do końca wypaliło chyba. Ale nie będę tu upolityczniał tego. To będzie bardziej jak mur tarcz wikingów. Każdy wiking pojedynczo był groźny, jakby nie było, ale kiedy razem w zwartym szyku stawali tarczami jedna przy drugiej, bronili siebie i partnerów z tyłu, tworzyli naprawdę groźną, groźną bryłę. Można powiedzieć, na tamte czasy pewnego rodzaju to był czołg. Więc my też coś w tym stylu będziemy razem, oddzielnie. Każdy z nas jest, wiadomo, ma świetny kanał. Każdy, kto nie ma kanału, też sobie fajnie spędza czas i aktywnie udzielamy się w dialogach, w rozmowach sobie na Discordzie, którego administratorem jest Preppers. To on nas wszystkich połączył. Don Corleone, tak bym to nazwał. Nawet trochę podobny. On ma psa, ale też ma i kota. Don Corleone też tak sobie siedział i głaskał kota. Trochę mi go przypomina. No i także mi się wydaje, że to będzie fajny, fajny, fajny pomysł. Zobaczymy. Nowy rok, nowe pomysły, nowe możliwości. Co z tego wyjdzie, czas pokaże. Dużo osób życzy nam jak najlepiej. Bo już każdy z nas powrzucał, no, tak jakby na swoich kanałach informacje na ten temat, że coś takiego będzie. Niedługo będzie taka zbiorowa informacja. Nagrywamy taki wspólny jeden materiał. To będzie dość ciekawa. To jest dość ciekawy projekt, bo nagrywamy wspólny materiał, będąc wszyscy na odległość. Każdy jest rozmieszczony po różnych stronach Polski, a będziemy wspólnie czasami coś nagrywać. Tam będziemy też wrzucać oczywiście materiały, jak czasami jakieś zjazdy zrobimy. No, mam nadzieję, że się udadzą jakieś w tym roku chociaż. Fajnie by było. Także, no co no, życzyć trzeba tylko nam powodzenia. I oby nam się udało. I oby to ruszyło z kopyta.
No i żeby ludzie zaczęli sobie no, więcej czasu spędzać no, na łonie natury mimo wszystko. W dzisiejszych czasach stresów, nerwów, takie wyjście to naprawdę jest pewnego rodzaju i odpoczynkiem, relaksem, terapią. Nie wiem, no ja mogę to mówić, mówić, mówić. Każdy musi sam tego doświadczyć tak naprawdę. No, nie da się tak przekonać. Jeszcze nie jestem jakimś tam też wielkim autorytetem, nie mam tytułu profesora, ani nie wiem, doktora, kogokolwiek. Nie każdy pewnie by zechciał mnie słuchać. Ktoś zobaczy, o, Vanaheim się odezwał, a kto to jest? A co on tam wie? Proszę bardzo, mówię, każdy robi jak uważa, ale po prostu ja polecam, no. Każdy tam spędza swój czas jak chce, ale ja wolę tak. Fakt, że może za późno, nie za późno, ale późno zacząłem. Wychowałem się w sumie blisko lasów. Często w lasach chodziłem sobie, jak byłem mniejszy, mały. No później sporo lat przeprowadziłem się do miasta, to tak naprawdę odwykłem od tego. Ale ostatnie czasy tak mnie jakoś skłoniły i nie żałuję tego, że zacząłem chodzić do lasu, bo naprawdę to jest lepsze nawet jak sanatorium. Myślę, że przez takie coś to będą musieli podnosić jednak ten wiek emerytalny, bo jakby ludzie zaczęli się tak relaksować i chodzić sobie do lasu i odpoczywać, dłużej by zaczęli żyć. To na rękę byłoby niektórym. Także spijam kaweczkę, przejdę do końca tą zakazaną trasę. Zabiorę tutaj te drewienko ze sobą, bo jeszcze mi zostało, zostawię tam w tej szopce. Niech się przyda komuś jeszcze, bo tak jak mówię, niełatwo teraz o coś suchego. Więc ktokolwiek tam sobie przyjedzie, będzie miał na rozpałkę czy na coś. Pozabieram śmieci i ruszam. Także dzień uważam za pozytywnie zaliczony. Także macie trochę informacji. Informacji więcej wkrótce. Bądźcie cierpliwi. Trzymajcie się, na razie, cześć, do usłyszenia.
Share this world, the seas, the stars, eternity.
I will give my heart to you.